Z czym mierzą się taki pac- tacy pacjenci, którzy czekają na ten przeszczep płuc?
Nasi pacjenci to pacjenci skrajnie ciężcy, skrajnie cierpiący. Są chorzy, którzy się duszą praktycznie każdego dnia. To są chorzy na domowej tlenoterapii, bo uzależnieni od podawania ciągle tego tlenu, nierzadko na mechanicznej wentylacji. Także mamy do czynienia z bardzo ciężko chorymi ludźmi.
Oni naprawdę każdego dnia walczą o to, żeby przetrwać i bardzo czekają na ten przeszczep.
Tak, bardzo czekają na przeszczep. No robimy wszystko z naszej strony, żeby tych przeszczepów było jak najwięcej. Obecnie w Gdańsku przeszczepiamy blisko czterdzieści, robimy blisko czterdzieści przeszczepów rocznie. To jest bardzo duża liczba, bo takie średnie ośrodki europejskie wykonują około dwudziestu do trzydziestu przeszczepień, to już mówi się o dużym ośrodku, a w, w momencie, kiedy przekracza się liczbę czterdzieści pięćdziesiąt, to już są naprawdę duże, duże liczby. Natomiast tych przeszczepów wciąż jest za mało, bo szacuje się, że jeżeli w Polsce, wszystkie ośrodki w Polsce, w Polsce łącznie razem wykonują około, około stu przeszczepień, to tych przeszczepów powinno być rocznie dwieście.
A potrzeb jest znacznie więcej.
Tak, no, no tak jak mówię, my wykonujemy około stu, a powinno ich być wykonywane około dwieście. Wtedy za potrzeb-, to zapotrzebowanie byłoby pokryte i myślę, że chorzy nie, nie mielibyśmy, mielibyśmy te, te listy biorców no, pozytywne.
Na czym polega trudność w przeszczepianiu płuc? No bo tych nerek wykonuje się jednak tych przeszczepów znacznie więcej.
Dawców do płuc jest mniej, bo tylko trzydzieści procent tych, którzy nadają się do przeszczepu serca, są wykorzystywani do przeszczepów płuc, także dawców w przypadku przeszczepów płuc jest szczególnie mniej niż w przypadku przeszczepów nerek. Jest, teraz bardzo pracujemy nad takim programem pozaustrojowej kondyc-, pozaustrojowego kondycjonowania płuc i myślę, że tutaj przez rutynowe wdrożenie tej metody będziemy mogli poszerzyć pulę dawców.
Co to jest za metoda? Tak odrobinę niech pan wyjaśni dla przeciętnego Kowalskiego, co to tak naprawdę znaczy.
Tak jak mówiłem, nie każde płuco się nadaje, w związku z czym my możemy to płuco wyjąć, też mówię bardzo kolokwialnie, wyjąć, skondycjonować, czyli poprawić jego funkcję, poprawić jego działanie i wszczepić choremu. Czyli możemy to zrobić poza ustrojem.
I to powinno przyspieszyć te kolejne przeszczepiania.
To powinno zwiększyć pulę dawców, że tych właśnie płuc, które się na, e, będą nadawały, będzie więcej.
Jakie pan ma plany, marzenia na kolejne lata, żeby tych przeszczepów było więcej?
Żeby przeszczepów było więcej, żebym spotykał się tutaj z jak największą liczbą chorych, których wypisuję do domu w doskonałej kondycji, w takiej kondycji, że oni tu pewnie szybciej pobiegną ten bieg niż, niż, niż na przykład ja. Także no tego, żebym jak najwięcej wypisywał, wypisywał zdrowych chorych do domu.
Jakie to jest uczucie dla pana widzieć dzisiaj tyle tych osób, tylu pana pacjentów, którzy czują się świetnie, z radością występują w tym biegu, no i cieszą się normalnym życiem?
Bardzo wzruszające. Muszę powiedzieć, że trochę trudno sobie z tym radzę. Jest to takie fajne uczucie.
Oni są mega zadowoleni, mega szczęśliwi. Ja ich ciągle widzę w takim szpitalu, w takim dystansie, lekarz, lekarz, pacjent, w takich, w takich relacjach ciągle tych murach szpitalnych i to, a tu jednak człowiek widzi, że ta pasja i praca, w którą człowiek wkłada mnóstwo własnego serca, emocji, no jednak procentuje w sposób absolutny i że warto, warto być lekarzem w sumie.